Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje życie rzeczywiście zmierza we właściwym kierunku? Często szukamy wielkich objawień, głośnych cudów lub niezachwianej pewności, ale prawda o naszym zbawieniu jest zazwyczaj znacznie bardziej subtelna. Święta Brygida Szwedzka, wielka mistyczka, otrzymała łaskę zobaczenia tego, co ukryte dla ludzkich oczu. Bóg pozwolił jej dostrzec znaki, które nie krzyczą, lecz cicho świadczą o tym, że dusza jest na drodze do nieba, nawet jeśli sama czuje się zagubiona. To, co zobaczyła, może całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na swoje codzienne zmagania. Początkowo Brygida nie postrzegała tych sygnałów jako pocieszenia. Odczuwała je raczej jako duchowy ciężar, swoistą grawitację, która osiadała na niektórych duszach, gdy się modliły, gdy cię w milczeniu, gdy dokonywały trudnych wyborów, których nikt nie oklaskiwał. To nie było uczucie euforii ani ziemskiego szczęścia. To nie była nawet pewność siebie. Było to coś znacznie stabilniejszego. Coś, co trwało i utrzymywało duszę w pionie nawet wtedy, gdy znikał wszelki życiowy komfort. Wtedy wizja się otworzyła. Święta zobaczyła wiele dusz idących przez życie jednocześnie. Z daleka wszystkie wyglądały podobnie. Modliły się, pracowały, zmagały się z problemami, upadały i próbowały wstawać na nowo. Na pierwszy rzut oka nic w nich nie sugerowało pewności nieba. A jednak niektóre z nich niosły w sobie pewien kierunek. Nie gwarancję, ale właśnie kierunek. Brygida natychmiast zrozumiała, że niebo zostawia ślady w człowieku na długo przed śmiercią. Nie są to zewnętrzne znamiona ani mistyczne uniesienia, ale wewnętrzne znaki, które cicho kształtują trajektorię duszy, zanim ta w ogóle stanie przed obliczem Boga. Zanim jednak zagłębimy się w te niezwykłe wizje i odkryjemy pierwszy z tych znaków, chciałbym Cię o coś poprosić. Nasza wspólnota wierzących rozciąga się na cały świat. Napisz proszę w komentarzu, z jakiego miasta lub kraju oglądasz ten materiał. To niesamowite widzieć, jak wiara łączy nas ponad granicami. Pierwszy znak, który objawił się świętej Brygidzie, był niezwykle delikatny, niemal niedostrzegalny dla postronnego obserwatora. Zobaczyła ona duszę, która przestawała być pod wrażeniem samej siebie. Nie oznaczało to jednak, że stała się zgorzkniała czy pogrążona w nienawiści do własnej osoby. Była to raczej spokojna, pozbawiona paniki świadomość własnych ograniczeń. Taka dusza nie czuła już przymusu, by zawsze mieć rację, by wyglądać na silną czy duchowo zaawansowaną w oczach innych. Ewentualne upomnienia nie druzgotały jej, a porażki przestały definiować jej tożsamość. Czuła się mała, ale w tej małości nie było poczucia bezwartościowości. Brygida natychmiast rozpoznała ten stan. Dusza uczyła się przyjmować prawdę bez mechanizmów obronnych. A prawda, gdy jest przyjmowana bez oporu, zawsze ciągnie człowieka w górę, ku Bogu. Wówczas wizja wyostrzyła się.
Święta dostrzegła kolejny znak, który nie objawił się jako religijne uniesienie, lecz jako dyskomfort. Dusza zaczęła czuć się nieswojo z grzechami, które kiedyś tolerowała. Nie była to histeria czy zgorszenie, ale głęboka niezdolność do pozostawania w spokoju w obecności zła. Pewne rozmowy, które wcześniej wydawały się neutralne, teraz raziły. Pewne przyzwyczajenia straciły swoją słodycz. Dusza nie stała się przez to sztywna, stała się po prostu wrażliwa. Ta nowa wrażliwość nie miała nic wspólnego z chorobliwą skrupulatnością. Była to kwestia duchowego dostrojenia. Sumienie stało się responsywne, żywe. Dusza nie potrafiła już udawać, że nie słyszy głosu Boga, gdy ten do niej mówił. Święta Brygida głęboko odczuła wagę tego zjawiska. Niebo zbliża się do tych, którzy są gotowi pozwolić, by Bóg wzburzył ich święty spokój. Następnie w wizji pojawił się kolejny etap – wzrastająca cierpliwość w cierpieniu. Nie była to bierna rezygnacja, lecz odmowa, by ból zatwardził serce. Dusza wciąż modliła się o ulgę, wciąż pytała dlaczego, ale przestała wyciągać wniosek, że cierpienie oznacza opuszczenie przez Boga. Ból nie zamykał jej do wewnątrz, lecz kierował jej wzrok ku górze. Brygida widziała, że ta dusza uczy się czegoś niezwykle rzadkiego, jak cierpieć, nie stając się przy tym złośliwym, okrutnym czy zamkniętym w sobie. To nie była ludzka siła. To było poddanie się woli Bożej, praktykowane wielokrotnie, dzień po dniu, w ciszy własnego serca. Wizja rozszerzyła się ponownie, ukazując znak, który większość ludzi błędnie interpretuje. Święta zobaczyła, że dusza będąca na drodze do nieba zaczyna bardzo szybko powracać do Boga po upadku, po chwili roztargnienia czy wybuchu pychy. Nie trzymała się z daleka. Wstyd nie izolował jej na całe dni czy tygodnie, jak to miało miejsce wcześniej. Dusza nauczyła się najkrótszej drogi powrotnej nie dlatego, że lekceważyła grzech, ale dlatego, że zaczęła traktować Boga naprawdę poważnie. Szybkość powrotu zastąpiła pragnienie perfekcji. Święta Brygida poczuła ciężar tej prawdy osiadający w jej sercu. Do nieba zbliżają się nie ci, którzy nigdy nie upadają, ale ci, którzy nie pozostają daleko, gdy już im się to zdarzy. Wizja pogłębiła się. Zobaczyła, że dusze zmierzające we właściwym kierunku tracą zainteresowanie porównywaniem się z innymi. Postępy bliźnich przestały być dla nich zagrożeniem, a pochwały przestały odurzać. Duchowe rankingi straciły jakiekolwiek znaczenie. Dusza zajęła się własną uczciwością przed Bogiem, przestała rozglądać się na boki, a samo to, paradoksalnie, skorygowało wiele jej błędów. Brygida zauważyła coś jeszcze bardziej zaskakującego. Te dusze nie zawsze czuły się święte. W rzeczywistości wiele z nich czuło się coraz bardziej niegodnych. Ale to poczucie niegodności ich nie paraliżowało, ono je zmiękczało. Sprawiało, że stawały się łagodniejsze dla innych, wolniejsze w osądzaniu, bardziej świadome ukrytych walk, które toczą ich bliźni.
Współczucie zastąpiło arogancję pewności. To również był wyraźny znak. Wizja na chwilę ustała. Święta wyczuła, że niebo pokazało jej wewnętrzne wskaźniki, ciche sygnały, że dusza jest kształtowana ku wieczności, nawet jeśli wciąż pozostaje niedoskonała. Jednak najważniejsze znaki miały dopiero nadejść. Ostatnie sygnały nie dotyczą bowiem tego, co dusza czuje względem Boga, ale tego, jak na niego reaguje. Brygida trwała w bezruchu, świadoma, że to, co nastąpi, wyjaśni, dlaczego niektóre dusze pewnie zmierzają do nieba, nawet o tym nie wiedząc, podczas gdy inne, pewne siebie i religijne, po cichu oddalają się od źródła. Sceneria wizji nie stała się jaśniejsza, stała się cichsza. Święta Brygida poczuła, jak niebo spowalnia obraz, jakby prosząc ją, by przyjrzała się uważniej nie temu, co dusze robią, ale jak reagują, gdy Bóg zbliża się w sposób, którego nie oczekiwały. To właśnie tutaj pojawiły się ostateczne znaki. Zobaczyła duszę skonfrontowaną z prawdą. Nie była to dramatyczna prawda ani gromkie upomnienie z niebios, lecz delikatne o. Był to moment, w którym Bóg dotknął czegoś, co dusza chroniła przez lata, nawyku, przywiązania, subtelnej pychy, którą po cichu usprawiedliwiała. Natychmiast pojawił się opór. Ale wtedy stało się coś rzadkiego. Dusza ustąpiła. Nie zrobiła tego z radością, ani natychmiastowo, ale zrobiła to uczciwie. Brygida zrozumiała, że jest to jeden z najjaśniejszych znaków ze wszystkich. Dusza na drodze do nieba w końcu przestaje negocjować z prawdą. Może się wahać, może bać się kosztów, ale nie upiera się już przy pozostaniu niezmienioną. Posłuszeństwo zastępuje osobiste preferencje. W miarę jak wizja stawała się coraz bardziej wyraźna, święta Brygida dostrzegła, że w tych duszach, które poddały się prawdzie, zaczęła kiełkować dziwna, niezrozumiała dla świata wolność. Nie byli to ludzie pozbawieni lęku w sensie brawury. Strach wciąż pukał do ich drzwi, ale nie panował już nad ich decyzjami. Utrata dóbr materialnych, prestiżu czy pozycji nie przerażała ich już w ten sam sposób, co kiedyś. Bycie źle zrozumianym przez otoczenie wciąż bolało, bo serce wciąż było żywe, ale nie wykolejało ich z wybranej drogi. Aprobata innych ludzi, to narkotyczne pragnienie bycia lubianym, poluzowało swój żelazny uścisk. Ich tożsamość uległa fundamentalnemu przesunięciu. Nie musieli już sami zabezpieczać swojej wartości ani budować murów obronnych, ponieważ zrozumieli, że są już trzymani przez kogoś potężniejszego. Byli bezpieczni nie dzięki swojej sile, ale dzięki swojej przynależności. Równolegle z tą wolnością, Brygida zauważyła inny znak wyłaniający się z ciszy, wzrastającą miłość do milczenia. Nie chodziło tu o całkowitą izolację od ludzi, czy ucieczkę w samotność z nienawiści do świata. Była to raczej wyraźna preferencja dla przestrzeni, w których dusza mogła być widziana przez Boga bez konieczności odgrywania spektaklu.
Zgiełk świata, który kiedyś wydawał się atrakcyjny, zaczął ciążyć. Ciągłe rozproszenie, pogoń za nowinkami, hałas mediów, to wszystko zaczęło wywoływać duchowe wyczerpanie. Dusza instynktownie szukała momentów, w których nic nie musiało być udowadniane, gdzie maski mogły spaść. Cisza stała się dla niej czymś znajomym, niemal domowym. To właśnie w tej ciszy dusza uczyła się najtrudniejszej sztuki – trwania przed Bogiem bez obrony, bez listy zasług, w nagiej prawdzie o sobie. Ten znak był subtelny, łatwy do przeoczenia w tłumie, ale dla wprawnego oka świętej absolutnie nieomylny. Następnie święta Brygida zobaczyła coś, co ją zaskoczyło i zmusiło do głębszej refleksji nad naturą ludzkiej pychy. Dusze będące na pewnej drodze do nieba nie stawały się coraz bardziej pewne co do innych ludzi, ferując wyroki na prawo i lewo. Wręcz przeciwnie, stawały się coraz bardziej niepewne samych siebie, ale w bardzo zdrowy, uświęcający sposób. Przestały ufać bezgranicznie własnemu osądowi, a zaczęły bardziej ufać Bogu. Zaczęły delikatnie kwestionować swoje motywy, zastanawiając się, czy to, co robią, wynika z miłości, czy z ukrytego egoizmu. To, co świat nazwałby brakiem pewności siebie, w oczach nieba było początkiem prawdziwej mądrości. Dusze te zapraszały do swojego życia upomnienie, zamiast reagować na nie gniewem czy urazą. Ich pewność przesunęła się z ja na łaskę. To nie była neurotyczna niepewność ani kompleksy. To była pokora zapuszczająca głębokie korzenie w glebie serca. Wiedziały, że same z siebie mogą błądzić, dlatego kurczowo trzymały się prawdy objawionej. Wizja rozszerzyła się jeszcze bardziej, ukazując Brygidzie, jak te przemienione dusze traktowały bliźnich. Nie robiły tego idealnie, wciąż zdarzały się potknięcia, ale w ich oczach pojawiła się nowa powściągliwość w osądzaniu. Tam, gdzie kiedyś widziały proste kategorie dobry i zły, teraz dostrzegały złożoność ludzkiego losu. Zamiast natychmiastowego potępienia pojawiała się pauza. Zaczęły rozpoznawać ukryte cierpienie w tych, którzy ich ranili. Miłosierdzie zastąpiło natychmiastowość reakcji. I trzeba to podkreślić. To miłosierdzie nie było słabością charakteru ani przymykaniem oka na zło. Było to jasne spojrzenie ukształtowane przez samowiedzę. Brygida poczuła, jak prawda ta osiada głęboko w jej duszy. Ludzie zmierzający do nieba stają się surowi dla siebie, a łagodni dla innych. Nie dzieje się to dzięki moralnemu wysiłkowi woli, ale dlatego, że prawda Boża przeorganizowała ich sposób widzenia rzeczywistości. Wreszcie niebo odsłoniło przed świętą Brygidą znak ostateczny, być może najtrudniejszy do przyjęcia dla współczesnego człowieka, który szuka w wierze emocjonalnych uniesień. Święta zobaczyła, że dusze te pozostawały wierne w czasie duchowej oschłości. Modliły się, mimo że nie czuły żadnej pociechy. Były posłuszne przykazaniom, mimo że nie otrzymywały natychmiastowej nagrody.
Trwały w obecności Boga, mimo że nie czuły Jego zapewnień ani ciepła. Ich wiara przestała być podtrzymywana przez uczucia, a zaczęła opierać się na czymś twardszym, na wierności. To, jak zrozumiała Brygida, było najgłębszym znakiem właściwego kierunku. Do nieba nie zbliża się ten, kto przeżywa jedynie intensywne emocje religijne, ale ten, kto potrafi wytrwać, gdy nic się nie dzieje, gdy niebo wydaje się z mosiądzu, a modlitwa smakuje jak popiół. Wizja powoli zwalniała, zbliżając się do końca. Brygida zauważyła teraz wyraźnie, czego nie było w duszach idących do nieba. Nie było tam rosnącej obsesji na punkcie własnego statusu duchowego. Nie było fiksacji na tym, czy jestem zbawiony. Nie było ciągłego mierzenia swoich postępów linijką pychy. Dusza zmierzająca ku górze nie oglądała się często za siebie, by podziwiać, jak daleko zaszła. Szła naprzód, nie tyle z pewnością siebie, co z dziecięcą ufnością, trzymając ojca za rękę nawet w ciemności. Wizja wygasła delikatnie, jak płomień świecy zdmuchnięty przez wiatr ducha. Święta Brygida pozostała w bezruchu, w głębokiej kontemplacji tego, co właśnie ujrzała. Zrozumiała, że znaki te nie zostały jej dane po to, by stworzyć w ludziach fałszywą pewność i pychę, ale by dać im orientację w terenie, mapę dla zagubionych serc. Niebo nie objawia się poprzez gwarancje wypisane na papierze, ale poprzez kierunek, który kształtuje się powoli, wiernie i cicho w codzienności. I ta ostateczna prawda pozostała z nią, niewzruszona i jasna. Jeśli dusza staje się bardziej uczciwa w swojej małości, bardziej pokorna w swoich ocenach, szybsza do powrotu po upadku, wolniejsza do osądzania bliźnich i bardziej chętna, by dać się zmienić Bogu, to już idzie drogą, która prowadzi w górę. Nawet jeśli w tej chwili tego nie czuje, nawet jeśli wydaje jej się, że stoi w miejscu. To jest droga świętych. To jest droga, którą i ty możesz kroczyć, zaczynając od dzisiaj, od teraz. Nie musisz być doskonały, musisz być tylko prawdziwy. Dziękuję, że towarzyszyłeś nam w tej duchowej podróży śladami wizji świętej Brygid. Jeśli te słowa poruszyły coś w twoim sercu, jeśli odnalazłeś w nich choć cień swojej własnej walki, proszę, daj znać. Zostaw łapkę w górę, aby ten film mógł dotrzeć do innych zagubionych dusz i koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych filmów, które pomogą nam wspólnie wzrastać w wierze. Niech Bóg was prowadzi i do zobaczenia w następnym nagraniu.